Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry. Miło, że jesteście z nami.
Spotykamy się codziennie, ale dzisiaj środa, więc jak co tydzień skupiamy się na finansach osobistych, na inwestycjach, no i generalnie na drodze do tej finansowej niezależności.
Tak jest. I dzisiaj mamy na tapecie, można powiedzieć, zasady budowania firmy. Firmy dochodowej, firmy dającej satysfakcję.
Bierzemy na warsztat materiał od Trader dwadzieścia jeden, który no, zebrał swoje wieloletnie doświadczenie.
Mhm, praktyczne doświadczenia. I chcemy z tego wyciągnąć takie uniwersalne reguły. Coś, co może być inspiracją dla osób myślących o własnym biznesie.
Dokładnie. Jako jednej ze ścieżek do tej, no właśnie, wolności finansowej.
No to zacznijmy od fundamentu, który w tym materiale jest bardzo mocno podkreślony. Jakość.
I jakość ponad wszystko.
Tak. Konkurowanie jakością, a nie ceną. To brzmi może trochę jak banał, ale...
Ale jest w tym głębszy sens, tak? Chodzi o to, by celować w klientów, dla których ta jakość jest ważniejsza.
Dokładnie. Którzy są gotowi zapłacić więcej, bo jak twierdzi autor, klient cenę szybko zapomina.
Mhm. A jakość, dobra czy zła, zostaje na długo.
To prawda. Sami często tak mamy, wybierając usługi. Nie zawsze to najtańsze jest najlepsze, prawda?
No właśnie.
I tu autor podaje przykłady. Historycznie Apple, chociaż dzisiaj to bardziej złożone, budowało swoją pozycję na postrzeganej jakości.
I ludzie płacili premium.
Mhm. Albo bardziej bezpośredni przykład z materiału. Agencja marketingowa Trader dwadzieścia jeden. Droższa od konkurencji.
Ale klienci płacili, bo cenili spokój, pewność, że nie będzie wpadek, czyli ta wartość była wyższa niż tylko cena.
Dokładnie. Albo ta książka Inteligentny inwestor dwudziestego pierwszego wieku. Pamiętam, że była jedną z droższych na rynku.
A i tak bestseller. Co tam zadziałało?
No, dwie rzeczy. Po pierwsze, ogromna wartość merytoryczna, tysiąc stron wiedzy. Po drugie, sama jakość wydania.
Aha, czyli kolorowe wykresy, dobry papier, czcionka. Całość komunikowała premium.
Tak, to było całe doświadczenie, nie tylko treść. Podobnie z suplementami Nutryty. Kolejny przykład.
Zamiast wielu produktów postawili na dwa kompleksowe.
Tak, z czterdziestu czterema składnikami, najwyższa przyswajalność i co ważne, bez oszczędzania na jakości składników, nawet jeśli były wielokrotnie droższe.
Bezkompromisowość w kwestii jakości. To buduje zaufanie.
I właśnie to płynnie prowadzi nas do reputacji, bo jakość to jedno, a postrzeganie firmy to drugie.
No tak, reputację buduje się latami.
Mhm, a traci w sekundę.
To prawda stara jak świat, ale w biznesie chyba szczególnie ważna.
Czyli wysokie standardy, etyka, to musi stać się kulturą firmy, przechodzić na pracowników.
Zdecydowanie. I wiesz co, dobra reputacja działa trochę jak magnes na tych klientów z, powiedzmy, wyższej półki.
Tych, co cenią swój czas, niezawodność i są gotowi zapłacić więcej za spokój.
Dokładnie. Bez dobrej opinii trudno przeskoczyć pewien poziom. Reputacja staje się walutą.
Skoro mówimy o budowaniu relacji, wizerunku, to materiał wspomina o sile gratisów. Trochę mnie to zaciekawiło.
Tak, to ciekawy mechanizm psychologiczny. Ludzie uwielbiają dostawać coś ekstra, coś nieoczekiwanego.
Buduje to wdzięczność, zaufanie
Mhm, poprawia relacje. Przykłady z materiału to potwierdzają. Dodatkowe nagrania wideo do tej książki.
albo darmowy dostęp do płatnego kursu o fundacjach rodzinnych dla członków portfela tradera.
Tak, albo nawet prosty gest jak kosz lokalnych produktów dla kupujących nieruchomość na Majorce. To nie musi być coś wielkiego materialnie.
Chodzi o pokazanie, że dbamy o klienta ponad standard. Taka zasada win-win.
Dokładnie. I co ciekawe, autor sugeruje, że taki gratis może być lepiej odebrany niż rabat o tej samej wartości. Ten element zaskoczenia.
Poczucie bycia potraktowanym wyjątkowo. Okej, to ma sens. Ale co jeśli mimo wszystko coś pójdzie nie tak? Błędy się zdarzają.
No właśnie. I wtedy kluczowa jest reakcja. Materiał podaje bardzo konkretny schemat.
Jaki?
Po pierwsze, przeprosić. Po drugie, wyjaśnić przyczynę. Po trzecie, wziąć odpowiedzialność, nawet jeśli to wina podwykonawcy.
Czekaj, wziąć odpowiedzialność, nawet jeśli to nie nasza wina bezpośrednia?
Tak, bo dla klienta my jesteśmy stroną. Dalej, zaproponować rozwiązanie, działać szybko i jeśli się da, zaoferować rekompensatę.
Czyli pokazać, że zależy nam na relacji, nie tylko na tej jednej transakcji.
W punkt. Ten przykład z produkcją łap Heja dla Ery jest tutaj niesamowity.
Podwykonawca przyciął na filtrze U V, żeby zaoszczędzić dwanaście tysięcy złotych.
Tak, a efekt był taki, że pięć tysięcy tych łap zaczęło blaknąć na słońcu. Katastrofa wizerunkowa.
I co zrobił producent?
Wziął to na klatę. Poniósł koszt trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, wysyłając ekipy, żeby przemalowały wszystkie łapy.
Wow! trzysta pięćdziesiąt tysięcy straty versus dwanaście tysięcy oszczędności podwykonawcy.
Ale dzięki temu nie tylko uratował kontrakt, ale zbudował taką relację z Erą, że kolejne zlecenia z nawiązką to pokryły.
To jest mocny argument za tym, że nie na każdym kliencie trzeba zarobić tu i teraz. Czasem inwestycja w relacje procentuje.
Zdecydowanie. I to prowadzi nas do absolutnie fundamentalnej kwestii – uczciwości.
Bezwarunkowej uczciwości. Wobec wszystkich.
Tak, klientów, pracowników, partnerów, dotrzymywanie słowa, nawet jeśli to kosztuje.
Materiał podaje przykłady.
Tak, kontrastowe.
Negatywny handlowiec, któremu obiecano nielimitowaną prowizję, a potem wprowadzono limit, gdy zaczął za dobrze zarabiać.
Efekt. Oczywista demotywacja.
Niestety. A pozytywny? Sytuacja, gdy Trader dwadzieścia jeden zapłacił współpracownikom, mimo że sam nie dostał zapłaty od klienta.
To musiało być bolesne na krótką metę.
Ale buduje niesamowitą lojalność. Pokazuje, że można na sobie polegać. Podobnie ten kompromis z programistą w sprawie przekroczonego budżetu.
Zamiast konfliktu rozmowa i wspólne rozwiązanie.
Właśnie. I jeszcze ta praktyczna rada. Dokumentujmy ustalenia. Mail po rozmowie. Niby drobiazg.
A jest. A może uratować relacje, gdy pamięć zawodzi. Bardzo ważne.
Ta cała dbałość o relacje, o uczciwość procentuje długoterminowo. I to naturalnie prowadzi do myślenia o biznesie w szerszej perspektywie.
Czyli, że pieniądze to efekt, a nie główny cel.
Tak, koncentracja na jakości, na satysfakcji klienta w naturalny sposób prowadzi do zysków. To jest gra długoterminowa.
Trochę jak w tym przykładzie. Jeden zadowolony klient, któremu poświęciliśmy więcej uwagi, może przyprowadzić kilku następnych.
Dokładnie. Jeden zachwycony klient to najlepsza reklama. W długim okresie to się po prostu opłaca.
I tu dochodzimy do kolejnej ważnej zasady – skalowalność. W materiale pada takie dosadne stwierdzenie: nadrobił się jeszcze nikt nie dorobił.
Mocne, ale daje do myślenia. Chodzi o to, żeby model biznesowy pozwalał oderwać zarobki od liczby przepracowanych godzin.
Bo nawet najlepszy specjalista, sprzedając swój czas, w końcu trafia na sufit. Limit godzin, limit stawek.
Mhm. Skalowalność to możliwość obsługi większej liczby klientów bez proporcjonalnego wzrostu kosztów i czasu właściciela.
Jakie przykłady podaje autor?
Książka napisana raz, sprzedawana wielokrotnie. Kurs online podobnie. Usługa subskrypcyjna jak portfel tradera, produkty fizyczne jak suplementy Nutritis, skalujesz produkcję, dystrybucję.
Nawet nieruchomości, jak dom na Majorce, skalowanie przez zatrudnianie agentów.
A z drugiej strony biznesy mniej skalowalne, te indywidualne konsultacje. Albo biuro księgowe Independent Finance.
Tam wąskim gardłem są wykwalifikowani eksperci i czas na ich wdrożenie.
Tak. I tu jest ostrzeżenie, żeby w pogoni za wzrostem nie paść ofiarą własnego sukcesu, nie rosnąć kosztem jakości. To pułapka.
Bardzo ważna uwaga. W tym wszystkim niezwykle istotna jest też innowacyjność, prawda? Przełamywanie schematów.
Zdecydowanie. Autor wspomina o wprowadzeniu pracy zdalnej już w dwa tysiące czternastym roku. Wtedy to było, no, rewolucyjne.
Wielu pewnie pukało się w czoło. Jak kontrolować pracownika, którego nie widzę?
A podejście w materiale jest inne.
Nie kontroluj czasu, rozliczaj za efekty. Praca umysłowa rzadko jest efektywna przez równe osiem godzin.
No tak. Elastyczność, praca w skupieniu, bez rozpraszaczy biurowych, to często daje lepsze wyniki.
I te korzyści pracy zdalnej, oszczędność czasu na dojazdach, czasem to półtorej godziny dziennie.
Oszczędność na biurze, lepsze samopoczucie pracowników. Ale chyba kluczowe – dostęp do talentów z całej Polski, a nawet świata.
Ogromna przewaga, nie jesteś ograniczony do lokalnego rynku pracy. Przykład Karola, który pracuje podróżując.
Raz z Hiszpanii, raz z Chorwacji.
Tak, to pokazuje, jak można zwiększyć zadowolenie i lojalność pracownika, możliwość zatrudnienia najlepszej osoby, niezależnie gdzie mieszka.
To jest potężne narzędzie. I ostatni element tej układanki w materiale to optymalizacja pracy przy pomocy technologii.
Mhm. Automatyzacja powtarzalnych zadań, oszczędność czasu, redukcja błędów. Przykład w A I w księgowości jest bardzo wymowny.
Sztuczna inteligencja przetwarzająca dokumenty. Skrócenie czasu księgowania o osiemdziesiąt procent.
Tak, oczywiście człowiek nadal weryfikuje, ale błędy są minimalne i co najważniejsze, ten zaoszczędzony czas księgowi mogą poświęcić na doradztwo.
Czyli na działania o znacznie wyższej wartości dla klienta. To świetnie pokazuje, jak technologia może zmienić charakter pracy.
Dokładnie. Pozwala skupić się na zadaniach bardziej strategicznych.
Dobrze, to podsumowując tę naszą dzisiejszą analizę materiału od Trader dwadzieścia jeden.
Mhm. Wyłania się taki spójny obraz zasad budowania biznesu, który może być drogą do finansowej niezależności.
Czyli bezkompromisowa jakość jako fundament,
Budowanie trwałych relacji opartych na zaufaniu i uczciwości
projektowanie biznesu z myślą o skalowalności.
i ciągłe poszukiwanie innowacji i optymalizacji pracy.
Wydaje się, że to takie drogowskazy, które mogą pomóc w budowaniu stabilnej, dochodowej firmy.
Mamy nadzieję, że ta rozmowa była wartościowa i dała trochę do myślenia. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Tak, dziękujemy za wspólnie spędzony czas, a już jutro zapraszamy na kolejne spotkanie.
W czwartek, zgodnie z tradycją, będziemy rozmawiać o ważnych postaciach, które zmieniły świat swoimi ideami i działaniami.
Żeby nie przegapić tej i innych rozmów, warto zasubskrybować kanał w swojej ulubianej aplikacji.
Tymczasem żegnamy się. Do usłyszenia.
Do jutra. A tak na koniec, może warto się zastanowić. Skoro te zasady jakość, uczciwość, skalowalność wydają się tak uniwersalne i logiczne, to co w praktyce najczęściej powstrzymuje przedsiębiorców przed ich konsekwentnym stosowaniem na co dzień?